Już w ciągu dwóch tygodni trzecia. Ale mnie ta monetka zawsze cieszy. Już tu wyciągnąłem, ale jeszcze nie widziałem, co tu mam. A pięć. Jestem bardzo ciekaw tego wysokiego sygnału. czterdzieści sześć, nie wiem, może to być. Dawid jeszcze kopie, ale czekam, aż mu się odechce kopać. Witam serdecznie. Łowca krokodyli i zniewieściałych dziewic się kłania. Dobra, to się wytnie. Tydzień temu nie, koka- nie kopałem, nie chciało mi się. Dzisiaj kopiemy w trochę większym gronie, bo będzie Dawid i Wiktor. Ładna pogoda. Powiem wam, jeszcze z miesiąc może został do, do kopania, bo już widzę, zaczynają siać. Pogoda na tyle pozwala, od kilku tygodni jest ciepło, że no, w tym roku zasiewy są szybciej. No ale jak zasieją, no to się przerzucimy na wodę z Dawidem. I szczerze mówiąc już tak mi tęskno do tej wody, do wykopywania monetek, złotek i innej biżuterii. No cóż, widzimy się na miejscu z chłopakami i mam nadzieję, że dzisiaj ładnie posypie. Oglądajcie dalej. Jest Samon, ubrany na czarno.
Cały na czarno, cesarz Palestry.
Jak zawsze.
<laughs> Czekamy na Wiktora. No i dojeżdża pan zajebiście. Guten Morgen.
Guten Tag.
Heute ist...
Zajebisty tak. Oder?
Tak.
Dobry.
Dzień dobry.
No to kopiemy. Pierwszy sygnał i taki złomek, a to prawdopodobnie było od maszyny rolniczej. Ten bolec, nie wiem, czy to lemierz się nazywa, czy to po prostu ten taki bolec. Chyba tak to wyglądało. No dobra, mamy pierwszy sygnał z głowy. Jestem bardzo ciekaw tego wysokiego sygnału. czterdzieści sześć, nie wiem, może to być dwieście marek, może sto marek aluminiowe, a może pięćset. Już jestem blisko.
To nie będzie nic z tego. To będzie takie coś. Ciekawe, co to było, że tak wysoko bije. No nic, no mamy drugi złomek. No i guzik, gaciak, czterooki. Stan nawet, nawet. Coś może by z niego przeczytali, z których to gaci by było. Myślę, że z jakichś niemieckich. Dobra, guziczek już tu wyciągnąłem, ale jeszcze nie widziałem, co tu mam. A, pięć fenoli, Weimar. Bardzo ładny stan, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok. Oczyścimy ołówkami z Agoranum. Polecam, wszystkie znajdy czyszczę. To jest po prostu taka moja życzliwość, reklama, bo naprawdę mają fajne produkty i mamy tutaj pięć fenigów. Pokażę Wam, jak one po oczyszczeniu by wyglądały. Będą wyglądać, będzie wyglądać. Taką ciekawostką, mimo że brzydko biło, ale wykopałem, jest taki, zobaczcie, bardzo stary gwóźdź. On ma swoje lata. Piękny sygnał, równe trzydzieści trzy, podwójnie ładnie bije, warty sprawdzenia na żywo. Teoretycznie już to w ręce mam. Co to mamy? Okej, podkładka. No szkoda. Mogło być cudownie. Jakiś pierścionek, obrączka, moneta, nie? Podkładka musiała być. No dobrze, idziemy dalej. Tu mamy tubeczkę. No i prawdopodobnie już mi natura przygotowała maść na ból. Chyba któryś z chłopaków coś dzisiaj fajnego wyciągnie. No dobra, czterdzieści pięć minut kopania za mną. Na razie jedna monetka, jeden guziczek, sygnał dużo śmieciowych. Ale tutaj już mamy przekaz. No i mamy resztkę żołnierzyka ołowianego pruskiego. Już trzecie w ciągu miesiąca. Pan tu klęczy, pan tu czymś celuje, pan schował głowę, ale kończyny uwalone. Plecaczek jest, pikiel, hauba czy jakiś tam beret ma. Taki to, to pan pruski żołnierzyk. Czy to monetka, czy jej pozostałość, czy coś innego? Sprawdzamy. Guzik. Guzik. Coś na nim widnieje. Może coś widnieje. Tak, jakiś kwiatek. No to powiem wam, że się tak nawet cieszę, że to wykopałem, bo ten guzik ma swoje latka. Jakieś słoneczko jest. Nie kwiatuszek, a słoneczko. Chociaż pod kwiatuszek też to można podciągnąć. No jaki guziczek jest. Wysoki sygnał, podejrzewam dwieście marek z hiperinflacji. Tak.
I dwieście marek, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. To już w ciągu dwóch tygodni trzecia. Ale mnie ta monetka zawsze cieszy. No troszeczkę gorszy stan niż poprzednie, ale jest. A powiem wam, że chodziłem pół godziny, zero jakichkolwiek takich treściwych sygnałów. Pole już powolutku przechodzone. Co my tu mamy? Jeden fenik adolfowy będzie. No po strukturze tej monety domniemywam, że ten głównolit został zjedzony. Tak jest, trzecia Rzesza. Ale nieczytelna bardzo. Tutaj widać tylko jedynkę. No dobrze, ale liczy się krągłość. Idziemy, idziemy dalej. Po jedynce Adolfowej kolejnym sygnałem będzie łuska. Nawet nie będę tam czytał, bo ja się nie znam. zero siedem. Może ktoś to sczyta. jeden S zero siedem. trzydziesty trzeci, może trzydziesty trzeci rok. Nie umiem czytać, muszę się tym zainteresować kiedyś. No moi drodzy, wykopałem tu prawdopodobnie dłuto. Tu był trzonek, wiadomo, drewno już po latach zdegradowało się, połączyło z naturą. A tu mamy końcówkę. Tyle zostało z dłuta, ale jest. Biło mi tak na aluminium, ale to nie będzie aluminium. To będzie resztka guzika. I znów mamy jakieś słoneczko. Cholercia wie jakie. Chyba że mnie tutaj już wyobraźnia troszeczkę... Tak, tu było jakieś cholercia wie co. No taki guziolek.
Aber nichts. Alles leer.
Alles leer?
Nur Pfennige, Schrott, Müll. Viel nix. So ganz Müll.
Okej, Weimar.
Was diese Taler oder wie da ist.
fünfzig Pfennig. Weimar. O, guziczek ładny. To jest też interesujące.
Auch mal Pfennig.
zweihundert Mark, das ist ja, oder?
Diese, ja, diese war irgendwas, aber kaputt.
Aha. O, ładna ozdóbka. Ładna ozdóbka. No coś tutaj masz.
Oh, zwei Pfennige. Alles kaputt. Diese keine Ahnung, was das.
No stare.
Ja.
Alte. No dobra, szukamy dalej. Wir suchen weiter. No mamy tu kolczyk od świni prawdopodobnie. Bayern. I numerek dwieście siedemnaście dwieście sześćdziesiąt, reszta ułamana. Fajną plombę. A, zwykła plomba, ale plomba.
Niewiele, to znaczy jest Z i F, a tutaj U, E. Tak się prezentuje plomba. Wiktor odpuścił po dwóch godzinach, skończył kopać, pojechał do domu, nie szło mu, a ja mam Adolfika. Jeszcze też może z pół godzinki pokopię, już mi też odchodzą dzisiaj chęci. Nie wiem, nie idzie nam dzisiaj tak za bardzo, ale jakieś monatka jest. Dwie godzinki kopania za nami. Mnie też już odeszła chęć kopania. Dawid jeszcze kopie, ale czekam, aż mu się odechce kopać. Mam nadzieję, że mu to szybcie, szybko ta, ta niechęć przyjdzie. No, zrobimy dzisiaj podsumowanie takie, że Dawid pokaże swoje, ja też pokażę swoje, bo w domu nie mam co pokazywać czegoś wyjątkowego, co mógłbym, musiał najpierw rozszyfrować. Jeżeli chodzi o takie jeszcze względy wykopkowe, myślę, że do Wielkanocy jeszcze raz pokopiemy. I po Wielkanocy, jak temperatura pozwoli, a na razie na dalekosiężną tym, e, pogodę naprzód nie powinno być żadnych minusów, oscylować między dziesięć a piętnaście stopni. To już jest wystarcza, wystarczająca temperatura, żeby w woderach wejść sobie na te dwie godzinki do wody i zacząć sezon wykopkowy w wodzie. No już mi tam po prostu do niej tęskno. Dobra, czekam na Dawidka. Może coś mu wpadło jeszcze, to pokażemy. Idzie też Dawid wolnym krokiem, ale chyba nie aż tak załamany. Może coś mu tam wpadło. Wiem, że jedna monetka ciekawa mu wpadła. No, zobaczymy przy autach na podsumowaniu u Dawida. Tak jak myślałem, u Dawida biedy nie ma. Już patrzymy, co u niego wyszło. Moneciarka pełna guzików. Co tu mamy u ciebie? Co to jest? Dziesiątka Weimaru? Nie, piątka. Piątka, piątka Weimar. Bardzo ładnie. Też stan bardzo ładny. Piękny guziczek. Oj, oj, oj. Dwa fenigi masz. Yy, Stadtmünz? tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć. Ale powiem wam, stan igła. Ja pierdzielę, bajerowski. No naprawdę, kurwa, piękna monetka ci wyszła. Pogratulować się. Jej. Tu coś pozłacanego masz, tak?
Mhm. Przypinka chyba.
Przypinka. Tu mamy jakieś ozdoby. A tutaj co? Same guziczki czy jeszcze?
Guziki takie.
Aha, dziesięć fenoli. Jakiś badziew.
Też ładny guziczek. No trochę ci wyszło tych. Też kolejny ładny guziczek, słoneczka, gwiazdeczki. Tutaj to, o, to jest właśnie, zobacz, ja mam takie trzy akurat znalazłem w ostatnich dwóch tygodniach. Czy to jest od książki, czy od czego to może być?
Mhm. Ciężko.
Ja trzy takie sztuki już mam. I właśnie na tym polu akurat znalazłem. A wcześniej ten, o, gaciak. No trochę tego zebrało się. Adolfik jedynka. No biedy nie masz, w szczególności... O, co to jest za guziczek? Myślałem, że to półksiężyc jakiś turecki, ale nie. No i jeszcze zobaczymy ten śmigiełko, takie słoneczko. No ale powiem wam, że u niego te dwa fenigi. tysiąc siedemset sześćdziesiąty piąty rok. To naprawdę bardzo ładna monetka. To chyba znajda dnia u ciebie, nie?
Mhm.
Dokładnie. Dawidku, dziękuję.
Dziękuję też.
Chyba się widzimy jeszcze w przyszłym tygodniu, tak?
No już nie.
No już nie.
Za dwa.
Za dwa. Dobrze, moje znajdki prezentują się tak. Pięć fenigów weimarskich, dwieście marek weimarskich, plomba, tak z jednej, tak z drugiej, fenigówka Adolfowa, guziczek, jakieś słoneczko, drugi guziczek z jakimś wiatraczkiem, słoneczkiem i, i gaciak. To wszystko. I ja Wam również też dziękuję za spędzony czas na moim kanale. Pole zrobione w stu procentach, już praktycznie nic na nim nie wychodzi. Prawdopodobnie na święta, jeszcze przed świętami wyjdziemy, a później już zaczniemy jakieś pierwsze jeziorka robić, bo już tęsknię za nimi, tęsknię za współczesnymi monetami i tęsknię za biżuterią i tą niespodzianką, tą adrenaliną. Widzimy się na kolejnych wykopkach. Cześć!